Pracują. A takim bardzo dużym osiągnięciem jest fakt, że tomaszowianin Marian Nagórny, nie wiem, czy jest nawet tutaj na sali, Marian Nagórny jest zastępcą oddziału lubelskiego generalnego dyrektora Dróg Krajowych i Autostrad. To jest gwarancja, że będą pilnowali naszych interesów. Wiem, że pan marszałek również wspomaga ludzi młodych z Tomaszowa Lubelskiego, są w Urzędzie Marszałkowskim. I to są te drobne rzeczy, które może drobne, ale na przyszłość będą bardzo pozytywnie wpływały.
Dziękujemy. Proszę każdego z panów o przedstawienie obecnie trzech najistotniejszych problemów naszego miasta i powiatu. Pan Mariusz Grad.
Ja myślę tak, że trzy najważniejsze problemy. Pierwszy infrastrukturalny to oczywiście obwodnica i droga S17, dodałbym do tego przejścia graniczne. Drugi problem to jest emigracja naszej młodzieży i powrót tej młodzieży. Co powinniśmy zrobić, żeby ta młodzież do nas wróciła. I trzeci problem to jest aspekt społeczeństwa informacyjnego. Białe plamy, szczególnie na terenie powiatu, brak dostępności do internetu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pan Jan Kowalczyk.
To nie jest powielanie, ale te problemy jak gdyby dostrzegamy podobnie. To jest na pewno poprawa infrastruktury drogowej, przede wszystkim też poprawa infrastruktury sportowo-rekreacyjnej, wspomniany basen i wspomniana wcześniej obwodnica. No to te sprawy jak gdyby nas łączą i te działania, o których pan marszałek mówił, zmierzają również ku temu, żeby ten projekt, który złożymy, kiedy zostanie ogłoszony nabór tych wniosków, to będziemy tak kombinować, żeby tam w końcu basen się pojawił. On to jest jednym z elementów poprawy infrastruktury rekreacyjno-sportowej. No wiadomo, że dzisiaj to jest wielki problem, ubytek naszej młodzieży i tej młodzieży na pewno należałoby zaoferować, tylko teraz można by powiedzieć co. Problem polega w tym, że nawet ta młodzież, która wyjechała i deklaruje swój powrót, to jest bardzo wątpliwe, czy oni tutaj wrócą. Oni mówią, że wrócą. Generalnie to jest tak, zresztą badane na innych państwach, że 10% tylko może wrócić, reszta zostanie. Oni mówią, że wrócą, a nie wrócą. Spróbujmy zatrzymać tą młodzież, żeby dzisiaj już nie wyjeżdżała, ale co z tego zatrzymać? No tobie jest dobrze, bo jesteś starostą i masz pracę. Natomiast musimy stworzyć takie warunki, żeby poprzez poprawę tejże infrastruktury i atrakcyjności naszego regionu, zarówno turystyki, żeby te miejsca pracy się pojawiły. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i pan Wojciech Żukowski.
Szanowni Państwo, zdecydowanie, żeby mówić o poprawie życia na terenie naszego powiatu, musimy spowodować, żeby nasz powiat był aktywniejszy i lepiej rozwijał się gospodarczo. Ja wiem, że ktoś powie, łatwo o tym mówić. Ja mam pewien pomysł o tym za chwilę, ale to pewnie w następnej części. Ale musimy stworzyć warunki takie, aby położenie chociażby Co jest oczywistą rzeczą. Położenie przygraniczne powiatu stało się rzeczywiście elementem, który należy wykorzystać. Ja już nie będę mówił o infrastrukturze, to jest to, co powiedział pan marszałek, pan starosta jest rzeczą niesłychanie ważną, ale Tomaszów Lubelski w końcu powinien stać się miejscem, które będzie realizowało zadanie ważne. I stąd realizowany pomysł przy udziale samorządów z terenu powiatu tomaszowskiego powołania agencji energetycznej. To nie jest pomysł, który jest mało ważny. Jest ważny. Jesteśmy regionem czystym ekologicznie i energia czysta powinna u nas stanowić istotny element. Druga sprawa związana z krytą pływalnią, oczywiście, ale generalnie nie tylko Tomaszów, ale cały powiat powinien zacząć rozwijać się gospodarczo i wszyscy i możemy to zrobić, ale o tym za chwilę jak.
Dziękuję bardzo. W jaki sposób panów obecność w Sejmie wpłynie na przed chwilą wymienione problemy? Pan Mariusz Grad?
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o infrastrukturę, oczywiście musimy wykorzystać, to już jest sprawa rządowa, czyli tutaj przyszłych posłów, musimy wykorzystać wszystkie możliwości, jakie daje Unia Europejska. Mam tu na myśli program Infrastruktura i Gospodarka. Proszę Państwa, tam jest 36 miliardów euro. My jako posłowie, którzy tutaj zostaną w najbliższym czasie prawdopodobnie wybrani, musimy zrobić wszystko, żeby te inwestycje, jak pan wojewoda wspomniał, obwodnica już jest pewna, ale sprawa 17 nie jest pewna. 17 jest na liście rezerwowej, trzeba zrobić wszystko, żeby to była lista priorytetów. Proszę Państwa, taka droga szybkiego ruchu gwarantuje nowe inwestycje, gwarantuje zwiększony ruch turystyczny, jednocześnie przyczynia się do tego, że Euro 2012 będzie można lepiej wykorzystać, będzie nowa infrastruktura turystyczna, więcej turystów, bo niestety infrastruktura decyduje o tym, jak te przepływy się mają. Jeżeli chodzi o emigrację, już trochę przyspieszę, bo zaraz pewnie czas się skończy. Jeżeli chodzi o emigrację ludzi młodych, Platforma Obywatelska proponuje tak, ulgi podatkowe dla takich ludzi, którzy powrócą. Proponuje abolicję podatkową, żeby tych ludzi tutaj urzędy skarbowe nie ścigały za różnice w podatkach. Proponuję również preferencyjne stawki ZUS-owskie, mam na myśli rentowe i emerytalne. I oczywiście trzeba też tutaj tych ludzi zachęcić do korzystania z funduszy unijnych, choćby nawet tych regionalnych. Kapitał ludzki, są środki na założenie nowych firm do 40 tysięcy. Regionalny program operacyjny, są środki dla nowo powstałych przedsiębiorstw od 40 do 300 tysięcy, także są możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnią sprawę, czyli internetu, też również zachęcam samorządy i oczywiście też jest sprawa W tym przypadku również rządowa, społeczeństwo informacyjne, regionalny, przepraszam, program Polski Wschodniej, 300 milionów euro będzie przeznaczone na budowę sieci szerokopasmowych, żeby te wszystkie białe plamy w końcu zniknęły. Również w regionalnym programie operacyjnym 57 milionów euro będzie przeznaczone na dopinanie, na sieci lokalne, sieci rozdzielcze, żeby już ten internet trafił do konkretnych gospodarstw domowych i firm. Także tą szansę trzeba wykorzystać i ja w Sejmie oczywiście będę o to zabiegał, żeby te białe plamy zniknęły. Dziękuję.
Dziękujemy. Pan Jan Kowalczyk.
Proszę Państwa, rzeczą oczywistą jest, że poseł, jeżeli wychodzi z danego terenu, z danego powiatu, to na pewno jest mu ten powiat bliski. No nie było, chyba byłby ktoś bardzo nierozważny, gdyby obdarzono go takim zaufaniem, a on w tym momencie akurat odwraca się od swoich mieszkańców, więc wszystkie działania, które będą zmierzały do poprawienia standardu życia naszych mieszkańców powiatu tomaszowskiego, oczywiście tutaj moje działania będą bardziej ukierunkowane, byłyby ukierunkowane na rolnictwo. Jesteśmy przede wszystkim powiatem typowo rolniczym. Rolnictwo tutaj w naszym powiecie jest siłą napędową i to, jak rolnikom będzie się dobrze żyło, <laughs> będzie się żyło mieszkańcom tego powiatu. Rolnictwo będzie napędzało i zarówno i przemysł, usługi, jak i handel. Biedne rolnictwo dzisiaj i niewykorzystanie tego potencjału może tylko spowodować, że ten powiat, inne sfery życia gospodarczego będą się mniej rozwijały. Dlatego dość dużą wagę przywiązywałbym właśnie do ochrony rolnictwa naszego i stymulowania jego rozwoju. Natomiast zwracam tu uwagę, czy zwracam, wielką troską otaczałbym samorządy. Daje się zauważyć generalnie przerzucalność ciężarów państwa na samorządy, bo one się sprawdziły i one sobie jakoś tam radę dadzą. Generalnie to jest tak, że później tylko organy stanowiące na sesjach się kłócą, bo cały czas otrzymują określone zadania, a nie idą za tym środki, stąd mamy później zubożenie tych samorządów. I generalnie ta ochrona tych samorządów i zatrzymanie jak gdyby przerzucalności zadań państwa na samorządy staje się być tutaj głównym celem mojej ewentualnej przyszłej działalności.
Dziękujemy bardzo. I pan Wojciech Żukowski.
Proszę Państwa, rzeczywiście, żeby móc rozwiązywać problemy, to trzeba po pierwsze je zdiagnozować, po drugie wiedzieć, jak to robić. I muszę powiedzieć, że praca w samorządzie, teraz w administracji rządowej, daje mi tą wiedzę i doświadczenie w jakimś sensie, jak to rozwiązywać. I najogólniej można powiedzieć, trzeba lobbować, bo to przynosi efekty. Nie będę mówił już o obwodnicy, ale proszę Państwa, Wspomniałem o tym, że trzeba stworzyć podstawy do rozwoju naszego powiatu. I tutaj teraz mogę Państwu przedstawić albo zapewnić, że istnieje możliwość. I ja o tym wspominałem wcześniej, nie miałem możliwości. Teraz, gdy Państwa poparcie dałoby mi mandat, zrobię wszystko, żeby powołać nowy euroregion. I jeżeli pójdę do Sejmu, to z myślą, abyśmy powołali nowy euroregion Roztoczy. W tej chwili jesteśmy na etapie kończenia powoływania rezerwatu biosfery Roztoczy. Pracowaliśmy nad tym.